Pozdrawiam kibiców Słoni. Do zobaczenia na stadionie. Jakub Wróbel.
Kuba, ponownie zobaczymy Cię w barwach Słoni. Jak zareagowałeś na ofertę występu w ich barwach?
Bardzo się ucieszyłem, bo nie ukrywam, że cały czas, odkąd odszedłem za pierwszym razem, cały czas kibicowałem tutaj chłopakom. Zdarzało mi się nawet przyjeżdżać na mecze, jeżeli byłem tutaj na miejscu. Także powrót tutaj do Niecieczy, możliwość powrotu do Niecieczy sprawiło mi dużo radości.
Możemy się spodziewać, że w obecnej drużynie BRUK-BET Termalica Twoja rola będzie bardziej znacząca niż w poprzednim razem.
Mam nadzieję, że tak będzie. Mam nadzieję, że będę mógł dać zespołowi dużo. Myślę, że ostatni mój pobyt, kiedy tutaj byłem, to byłem zawodnikiem młodym, nieukształtowanym. Od tamtego czasu minęło dużo. Myślę, że zmieniłem się jako człowiek, też jako zawodnik. Także myślę, że jeżeli zdrowie będzie dopisywać, to będę chciał jak najwięcej pomagać zespołowi.
Jakim dziś napastnikiem jest Jakub Wróbel?
Na pewno walczącym dla zespołu, starającym się pomóc jak najwięcej zespołowi, czy to w grze defensywnej jako pierwszy obrońca, czy w ofensywnej, gdzieś być w polu karnym, walczyć o każdą piłkę. Też myślę, że jeśli chodzi o atuty, no to na pewno moją mocną stroną jest gra głową, gra w powietrzu, gra w kontakcie z obrońcami.
W Twoim przypadku można powiedzieć, że jesteś przyzwyczajony do pierwszoligowej rywalizacji.
No myślę, że tak, najwięcej meczów i dużo meczów mam na boiskach pierwszej ligi, jestem do tego przyzwyczajony, znam drużyny, z którymi często się mierzyłem, czy to w barwach Resovii, czy Sandecji, więc wiem, jak wygląda pierwsza liga i jest mi to środowisko znane.
Jak ocenisz obecny zespół Słoni?
No, myślę, że na pewno duży potencjał, jest bardzo dużo jakościowych zawodników. Naprawdę wygląda to dobrze. Ostatni sezon nawet pokazał, że naprawdę niewiele brakło do tego, żeby Termalica awansowała do Ekstraklasy. Nawet byłem na meczu pierwszym barażowym ze Stalą Rzeszów. Więc myślę, że naprawdę grają dobrze, mają poukładany zespół, widać, że to wszystko się klei na boisku i oby tak było w tej rundzie.